W ramach budżetu obywatelskiego na 2021 rok mieszkańcy gminy Końskie mogą głosować na 6 projektów, a 3 z nich z największym poparciem zostaną zrealizowane przez samorząd. Listę biorących udział w głosowaniu inwestycji znajdziecie pod linkiem podanym w artykule. Swoje poparcie można wyrazić do 26 października, a 9 listopada poznamy zwycięskie projekty. Zapytaliśmy konecczan, czy oddali już głos i sprawdzamy ich wiedzę o tej inicjatywie. Wie pani, że trwa głosowanie w budżecie obywatelskim na 2021 rok?
Nie wiem. Nie? Jeszcze?
A będzie pani głosować?
Może zobaczymy.
Na jaki projekt?
Jeszcze nie wiem. Myślę o tym.
Czy głosowała już pani w budżecie obywatelskim?
Oj, nie, nie, jeszcze nie. Jeszcze nie.
Głosowałam.
Na co pani głosowała i dlaczego?
Bibliotekę Publiczną w Dziebałtowie. Głosowałam dlatego, żeby dzieci miały gdzie się spotkać. No, biblioteka fajnie, no nie wiem, motywuje dzieci i tak zachęca, żeby dzieci tam się częściej przychodziły, żeby czytały książki. Pani jest bardzo fajna, pani Ewa Kobułecka. Pochodzę z Dziebałtowa w ogóle, także no nie miałabym na co innego głosować, <laughs> także z tego względu głównie też głosowałam.
Sprawdzamy dzisiaj też wiedzę mieszkańców o budżecie obywatelskim tegorocznym. Orientuje się pani może, ile jest projektów i ile z nich zostanie zrealizowanych?
Nie, nie orientuję się. W tej chwili nie śledzę tego tak na bieżąco. Głównie właśnie z tego względu tylko ta biblioteka tak przypadła mi do tego, żeby głosować właśnie.
Ja dopowiem, że trzy projekty przejdą z 6 zgłoszonych. I wie pani jeszcze, za jaką kwotę to jest zrealizowane może?
Nie.
Dziękuję, nie mam czasu.
Czy głosowała już pani w budżecie obywatelskim?
A dziękuję bardzo.
Słucham?
Czy głosował pan już w budżecie obywatelskim?
A ja nie rozumiem pytania. <laughs> Nie wiem, o co chodzi.
Czyli nie wie pan, co to jest budżet obywatelski? Mieszkańcy gminy Końskie głosują na projekty, które potem gmina zrealizuje za 100 tysięcy złotych.
Aha, nie głosowałem, nie wiem. Nie, a gdzie to można głosować w ogóle, czy to jest jakiś...
To znaczy można głosować albo osobiście w urzędzie, albo drogą pocztową, albo przez internet. Mhm. I mamy 6 projektów w tym roku, z których 3 zostaną zrealizowane, każdy za kwotę 100 tysięcy złotych. Mamy bieżnię lekkoatletyczną dla dzieci w ZPO w Pomykowie. Mamy plac zabaw w Gatnikach, mamy remont filii biblioteki w Dziebałtowie.
Pewnie zagłosuję internetowo.
Zagłosuje pan internetowo. A
To jest jakiś określony czas na głosowanie, czy...
jeszcze mamy niespełna 3 tygodnie do 26 października, także polecamy zagłosować.
Zagłosuję na pewno.
Nie, nie, nie mam czasu.
Wie pani, co to jest budżet obywatelski?
No nie bardzo.
Gmina Końskie realizuje projekty, na które najchętniej głosują mieszkańcy. Zrealizowane zostaną 3 projekty za kwotę 100 tysięcy złotych, na które mieszkańcy zagłosują. I mamy w tym roku 6 projektów, 3 z nich przejdą. Czy mogę pani wymienić kilka z nich? Czy jest pani zainteresowana z tymi spoza Końskich, czy z tymi z Końskich bezpośrednio?
Tylko z Końskich, no bo tu mieszkam.
To w Końskich mamy modernizację skateparku przy ulicy Południowej na Orliku i mamy modernizację nagłośnienia w hali sportowej. Czy poparłaby pani któryś z tych projektów?
No poparła. A ja już popierałam, ale to nie na terenie Końskich, tylko W Dziebałtowie, nie wiem, tam był chyba, chodziło o bibliotekę.
A, o bibliotekę, no to to jest w ramach tego budżetu, który jest teraz, także rozumiem, że pani już głosowała.
No tak, to już właśnie na to głosowałam i nawet wypełniałam taką ankietę.
Dlaczego akurat ten projekt do pani tak przemówił?
Przemówił, bo kiedyś pracowałam tam w tej miejscowości, no znam ten budynek, no uważam, że biblioteka na wsi jest potrzebna bardzo i dlatego po prostu, no zwrócili się do mnie i poparłam, bo tutaj o Koneckich no nie wiedziałam. No.
Rozumiem, w takim razie dziękuję bardzo za rozmowę.
Jeszcze nie.
A wie pani, co to jest budżet obywatelski?
Wiemy.
Mhm. Wie pani może, jakie projekty w tym roku biorą udział w głosowaniu?
Roku nie wiem.
Ale będzie pani głosować, czy...
Nie wiem, zobaczymy.
Czy głosowała już pani w budżecie obywatelskim Końskich?
Tak.
Tak, na co pani głosowała?
A czy głosowałam? Nie.
A. Ale będzie pani głosować?
Nie.
Dzień dobry. Głosowałam.
Na co pani głosowała i dlaczego akurat na ten projekt?
Nie pamiętam. <laughs> Nie, głosowałam na koleżankę dla koleżanki z Fidoru. Tam jakaś droga, utwardzenie drogi. To było po prostu dla koleżanki zrobiłam.
Mhm. Wie pani może, ile jest projektów w tym roku zgłoszonych, ile z nich przejdzie?
Parę widziałam, ale nie jestem w stanie powiedzieć jak ile. Ale nie wiem, ile przejdzie.
Tak, mamy 6 projektów zgłoszonych, 3 z nich zostaną zrealizowane za gminę w wysokości 100 tysięcy złotych za każdy. Także dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję również.
Państwa także zachęcamy do głosowania. Link, pod którym możecie to zrobić, podaliśmy w artykule.